Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie. Właśnie sobie spaceruję, jestem w Terebiniu. Dotarłem do wielkiego masztu, widocznego z mojego domu, ale też z pobliskich domostw. Taki spacerek z psiakiem, z Fafikiem. Nie wiem, czy mi się uda go złapać w kamerze. Taka ruda plamka, co tam biega, to jest Fafik. I tak oto się prezentuje owy maszt. Zobaczymy, jak będzie z internetem. Czy człowiek będzie się podpinał, czy się nie będzie podpinał. No i taka nowinka we wsi Terebiń. W sumie trzeba zobaczyć na internecie, jaki ma mieć zasięg. Ale raczej na pobliską okolicę, na pobliskie wsie powinien być bardzo dobry zasięg. Jak widać, maszt do podpięcia, konstrukcja tak się prezentuje. Jest na trzy zaczepy. Jeden, drugi i trzeci. Co by stabilnie był umiejscowiony w gruncie i nic mi go tam nie wyrwało. Ile będzie miał metrów, tego nie powiem, bo ciężko jest mi określić, ale jest widoczny z okolic. I powrót. W tle tak prezentuje się maszt. Wracamy już po świętach. Zaraz Sylwester. W takim razie szampańskiego Sylwestra. I do zobaczenia w Lublinie. Już niedługo. A tu mój serdeczny kompan podróży Fafik. No, daj tego pyska, nie? Wy... Mi się tutaj wymęczył trochę, zmachał. Biegał przez śniegi. Wytarzał się w tym śniegu, wykąpał. Teraz mamy piękny zachód słońca, lada moment. Aha, ostrość lubi współpracować, mamy to. Co, Fafik? Lecimy? Co masz? Już coś znalazł. Chodź. Się bawi. <laughs> Do zobaczyska, widzowie. Wszystkiego dobrego. I trzymajcie się tam zdrowo.